Inspektor Tequila to twardy gliniarz z Hongkongu, mistrz baletu z bronią. Poznaliśmy go w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych w filmie Johna Woo Hard Boiled, u nas znanym jako Dzieci Triady. Kilkanaście lat później Chow Yun-fat ponownie wciela się w tą kultową rolę, a John Woo ponownie reżyseruje oraz gra barmana. Różnica polega na tym, że tym razem to nie film, a gra. Witajcie, nazywam się quaz, jestem twórcą komiksu dla graczy Gamer nine, a to jest videorecenzja Stranglehold w wersji P C. Stranglehold może być kontynuacją Hard Boiled, ale jeśli liczycie na to, że jest to dzieło na miarę oryginału, to mam złe wieści. Owszem, wszędzie czuć tutaj rękę Johna Woo, klimat jest podobny, Chow Yun-fat czaruje charyzmą, mamy też ciągły pokaz baletu z bronią, a fabuła najeżona jest nagłymi zwrotami i melodramatycznymi scenami. Ale to jednak nie to samo. Mimo tych wszystkich elementów historia nie jest tak wciągająca i trzymająca w napięciu jak ta poznana w filmie Hard Boiled. Czy to jednak znaczy, że Stranglehold to słaba gra? Niekoniecznie. Tym razem inspektor Tequila wplątał się w konflikt między chińskimi triadami a rosyjską mafią. A do tego w sprawę zaangażowany jest bardzo osobiście z uwagi na obecność w niej jego miłości sprzed lat. Fabuła ukazana jest ze smakiem i właściwą filmom Woo estetyką, więc przerywniki ogląda się z przyjemnością, nawet jeśli bez zainteresowania. Przy okazji warto wspomnieć, że z jakiegoś niezrozumiałego powodu filmiki zostały wygenerowane na silniku gry i zapisane w postaci plików video, przez co instalacja zajmuje ponad dwanaście gigabajtów na dysku. Sensu w tym nie widzę, ale co poradzić. Jednak to nie fabuła się tu liczy, a balet. Z bronią w ręku oczywiście. Tequila przetańczy kawał Hongkongu, muzea w Stanach, a potem wróci na wielki finał ponownie do Chin. Podczas swojego tańca położy trupem kilkuset wrogów, ale nie będzie tańczył bardzo długo. Ukończenie Stranglehold zajmuje od sześciu do ośmiu godzin i chociaż nie jest to wiele, to rozrywka jest bardzo intensywna. Stranglehold jest trzecioosobową strzelanką z silnym wykorzystaniem sekwencji rozgrywanych w zwolnionym tempie. Skojarzenia z serią Max Payne są właściwe, chociaż w aktualnie omawiany tytuł gra się nieco odmiennie, a i nastrój samej historii jest zupełnie inny od czarnego kryminału. Tequila to bóg broni palnej oraz akrobacji. Inspektor nie tylko może rzucać się na ziemię i wyskakiwać zza rogów, ale też potrafi przebiec po poręczy albo oparciu, wbiec na plecy szkieletu dinozaura w muzeum, czy ostrzeliwywać się leżąc na jadącym wózku i obsypywać wrogów ołowiem, dyndając na wiszącej pod sufitem lampie. Wszystkie lokacje wypełnione są stosownie podświetlonymi elementami, z których Tequila może skorzystać, aby nie tylko zabić przeciwników, ale też zabić ich w wielkim stylu. Za co otrzyma punkty wpływające na końcową ocenę naszych dokonań i doładuje swoje ruchy specjalne. Balet z bronią jest naprawdę świetną zabawą i dobrze wygląda, a częste sekwencje pokazywane w zwolnionym tempie tylko dopełniają miodności przekazu.
Tequila posiada cztery zdolności specjalne. Pierwsza z nich może go natychmiast uleczyć i często przydaje się, gdy nie ma w pobliżu apteczki. Druga to wymierzony strzał, którym można trafić przeciwnika w wybraną część ciała, nawet z dużej odległości, a przy tym obejrzeć tor lotu kuli oraz efekt naszego trafienia. Trzecia zdolność jest chyba najbardziej przydatna, gdyż daje inspektorowi kilka sekund nieśmiertelności i znacząco zwiększonej szybkostrzelności, co jest bardzo pomocne w walce z bossami. Gdy użyjemy czwartej zdolności, Tequila otoczony białymi gołębiami obraca się, strzelając dookoła i zabijając wszystkich obecnych przeciwników poza bossami. Stylowe zabijanie przeciwników ładuje pasek tych zdolności, więc gracz jest cały czas motywowany do walki nie tylko skutecznej, ale i widowiskowej. Wybór uzbrojenia dostępnego w grze nie jest duży, ale obejmuje wszystkie podstawowe klasyki. Mamy tu dwa rodzaje pistoletów, pistolety maszynowe, karabin maszynowy, strzelbę i wyrzutnie rakiet oraz granaty. Tak naprawdę to przecież nic więcej do dobrej zabawy nie jest potrzebne. Graficznie Stranglehold prezentuje się bardzo przyzwoicie. Wysokiej jakości tekstury, świetne, chociaż liniowe projekty map oraz w pełni wykorzystana nowa wersja silnika fizycznego Havok, która pozwala rozwalić prawie wszystko, co nas otacza. Kolumny dają tylko tymczasową ochronę, wiele ścian rozpada się pod ostrzałem, obiekty odpadają od ścian miażdżąc przeciwników, a podcinane seriami z karabinów posągi przewracają się na nieuważnych gangsterów. Niszczenie otoczenia jest tutaj na naprawdę wysokim poziomie. Klimatycznym przerywnikiem są sceny, w których Tequila otoczony przez przeciwników musi ich szybko i po kolei wyeliminować, stojąc w miejscu i robiąc uniki. Przypomina to nieco pojedynki z polskiego Call of Juarez, ale na sterydach. Inspektor przeskakuje z wroga na wroga, czas na wycelowanie to często jedna sekunda, a przy tym trzeba robić uniki. Poziom adrenaliny skacze wysoko podczas tych starć. Całe Stranglehold jest skonstruowane tak, aby rozrywka była jak najintensywniejsza. Tequila nie musi przeładowywać, chociaż może skończyć mu się amunicja. Nie może też nigdzie na dłużej się schować, bo wszystko prędko ulega zniszczeniu. Akcja naprawdę jest szybka i można się w niej zorientować tylko dzięki często używanemu spowolnieniu upływu czasu. Czy jednak Stranglehold to tytuł mający szansę stać się hitem? Niezupełnie. System akrobacji jest mocno niedoskonały i dość często Tequila wcale nie robi tego, czego po nim oczekujemy. Do wykonywania akrobacji służy jeden przycisk, którym możemy rzucić się na ziemię, wskoczyć na poręcz albo zawisnąć na lampie. Gra analizuje otoczenie i samodzielnie wykrywa, co chcemy zrobić, ale niestety czasem nietrafnie odgaduje intencje gracza. A to potrafi być mocno irytujące. Ponadto rozgrywka z czasem staje się nieco nużąca. Spora część gry to liczne zamknięte areny, do których różnymi drzwiami wchodzą kolejno przeciwnicy, a gracz ma za zadanie wyeliminować wszystkie fale nacierającego wroga, zanim będzie mógł ruszyć dalej. Pod koniec gry miałem już nieco dosyć tych sekwencji. Nie udało mi się wypróbować trybu multiplayer, w którym mamy dostęp do dwóch trybów dla maksymalnie sześciu graczy. Deathmatch oraz deathmatch drużynowy.
Dlaczego mi się nie udało? Bo gdy próbowałem zagrać, nie było ani jednego aktywnego serwera. Być może to błąd wyszukiwarki serwerów, ale mam wrażenie, iż baza fanów tego tytułu zdążyła już wymrzeć. Więc jeśli liczycie na nieco multiplayerowej rozrywki, to lepiej, żebyście mieli znajomych, z którymi możecie umówić się na granie. Pomimo swoich wad, Stranglehold to przyzwoita gra, która daje masę zabawy i zasługuje na ocenę siedem na dziesięć. Fani twórczości Johna Woo spokojnie mogą sobie doliczyć jeden punkt na tej skali, gdyż estetyka i dynamika dzieł tego reżysera są tutaj odwzorowane wspaniale. Miłego tańca z bronią. Game on!